Stwórz z nami nową legendę, taką, o której będą opowiadać Twoje wnuki. Fundacja Pomóż Im buduje w Sochoniach pierwsze w północno-wschodniej Polsce hospicjum stacjonarne dla dzieci. Przekaż na ten cel półtora procent Twojego podatku.
Zacni kochani Państwo, taka uroczystość się zdarza raz na sto lat, na jeden wiek. Bo tak bywa w życiu. Placówek, które godnie reprezentują Rzeczpospolitą Polską. sześćdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, to miejsce otrzymało sztandar, młodzież przejęła sztandar i ten sztandar z godnością i z wielkim szacunkiem, z wielką atencją był w tej szkole po dzisiejszy dzień. sześćdziesiąt lat to jest jednak dużo, więc po prostu kondycja wizualna sztandaru się bardzo zmieniła. Sztandar przetrwał zmiany ustrojowe, zmiany oświatowe, gospodarcze, przeróżne sytuacje, które w ciągu tych sześćdziesięciu lat działy się w naszej placówce. I dziś po prostu oddajemy nowy sztandar, ale razem ten nowy i ten stary będą wspólnie wisieć w jednej pięknej gablocie w sali dziedzictwa naszego wetowskiego i narodowego. Szkoła w przekroju tych sześćdziesięciu lat bardzo mocno się zmieniła, stała się bardzo nowoczesną placówką, placówką interdyscyplinarną i placówką, która jest kuźnią talentów technicznych, zawodowych. Dumna jestem, że dziś uczniowie klas piątych przekażą uczniom klas pierwszych właśnie sztandar na tą nową nadzieję, na nowe plany, na nowe wyzwania, na nowe myśli. Ale te myśli będą wspólne w jednej sprawie, że sztandar to symbol miłości do ojczyzny, to symbol miłości do tego małego miejsca, jakim jest Zespół Szkół Weterynaryjnych. I w sercach każdego ucznia, który będzie, mam nadzieję, że właśnie będzie poczucie dumy, chwały i radości. I tego, co się, co jest najważniejsze w życiu każdego człowieka i każdego ucznia, żeby sztandar reprezentował poczucie wolności i tej osobistej, i tej narodowej. Tego sobie i tej pięknej młodzieży bardzo życzę. Przepiękna dzisiaj, mam nadzieję, będzie uroczystość. Bardzo mocno żeśmy się do tego przygotowali. Cóż, pozdrawiam moją cudowną młodzież, pozdrawiam Radę Pedagogiczną, pozdrawiam wszystkie osoby zaangażowane w przygotowanie tej uroczystości, bo wielkie wydarzenia generują dużą pracę, ale my jesteśmy przyzwyczajeni do pracy. Na jednym z płatów sztandaru, chyba na awersie, właśnie są charyzmatyczne wartości, które są również na tej gazetce za nami. Bóg, honor, ojczyzna i to piękne słowo praca. Niech te aksjologie zawsze będą z każdym pokoleniem i z każdym człowiekiem. To jeszcze Polska nie zginęła i mam nadzieję, że przy takich osobach i przy wykształceniu w ten sposób dzieci zawsze w naszej ojczyźnie będzie właśnie to poczucie wolności.
Stwórz z nami nową legendę, taką, o której będą opowiadać Twoje wnuki. Fundacja Pomóż Im buduje w Sochoniach pierwsze w północno-wschodniej Polsce hospicjum stacjonarne dla dzieci. Przekaż na ten cel półtora procent Twojego podatku.